Dzisiaj troszeczkę coś z naszych terenów, terenów ojczystych. Tak więc w dawnych czasach w mury hanzeatyckiego miasta Chełmna zjeżdżały niezliczone karawany kupieckie z dalekich krain. No i wiozły one pachnące orientem i zza morza przyprawy i różnej maści pachnidła. Sprzedawano tu również wyroby z metali szlachetnych, sukna barwione w najrozmaitsze kolory, no i kuszące swoimi odcieniami bogate mieszanki, które przechadzały się dostojnie, lecz z podnieceniem wokół rozstawionych kramów. To właśnie z taką karawaną przybył kiedyś do miasta taki jeden młody Anglik, który poszukiwał swego miejsca na ziemi. Chciał rozpocząć nowe życie z dala od dawnych kłopotów i trosk. No i chociaż był szlachetnego rodu, nie stronił od pracy fizycznej, dlatego też szybko znalazł zatrudnienie u lokalnych rzemieślników. Chłopak był bardzo pracowity, wesoły, przyjacielski, no i dzięki temu nawet mimo bariery językowej mieszkańcy Chełmna poznali się na chłopaku i ochoczo zatrudniali go do wykonywania coraz to poważniejszych prac. No, traf chciał, że właśnie podczas wykonywania jednej z umów zleconych przez bogatego kupca oczom jego ukazała się młoda córka zleceniodawcy. Piękna to była naprawdę kobieta, jej jedwabna biała skóra błyszczała w delikatnych promieniach słońca niczym świeżo zakwitły kwiat róży. No i na jej smukłe ramiona opadały długie, kruczo-czarne włosy, spod których można było zauważyć zawadiacko błyszczące ciemne oczy, w których chłopak zatonął po prostu niczym w głębokiej miejskiej studni. No, jako że też nie miał się czego wstydzić, bo twarz miał nad wyraz przyjemną dla otoczenia, no uwagę na niego zwróciła także owa niewiasta, a jej drobne serduszko wypełniło się po brzegi miłością właśnie do tego nieznajomego. No i troszkę trwało to, nim młodzi zdobyli się na pierwszą wzmiankę pocałunków. Jednak gdy już to nastąpiło, wiedzieli, że życie bez siebie nie ma najmniejszego sensu. Każdy możliwy czas spędzali ze sobą, przechadzając się w cieniu chełmińskich obwarowań, unikając wzroku nieprzychylnych ludzi. Oczywiście nie wypadało, by córka bogatego kupca podkochiwała się w człowieku o niższej warstwie społecznej, tak więc jedynie ogrody miejskie stały się takim niemym świadkiem ich nocnych schadzek, gdzie w bladym świetle księżyca ci kochankowie wpadali sobie w ramiona, wyznając sobie miłość do, szczerze mówiąc, grobowej deski. No i pewnej nocy chłopak rzekł do swojej wybranki, chwycił ją tak przy okazji mocno za ramiona i powiedział, że dłużej tak nie mogę. Pragnę ciebie z dnia na dzień coraz mocniej, kochana. Już nie wystarczają mi nasze potajemne schadzki. Proszę, ucieknijmy z Chełmna.
Nieważne gdzie, ważne, że razem. No i dziewczyna spojrzała w oczy chłopaka, czekając niecierpliwie na odpowiedź. Uśmiechnęła się, pogładziła delikatną dłonią jej szorstki policzek. No i po czym wypiła, tak, może nie wypiła, tylko wpiła się soczystymi wargami w jego usta. No i tak trwali złączeni kilka minut, po czym mu powiedziała: zróbmy to. Nawet jutro. No plan był ogólnie prosty, bo pod dworem Artusa, czyli inaczej mówiąc pod domem kupieckim, który służył za miejsce spotkań biznesowych, wbudowano w zamierzchłych czasach taki tunel prowadzący za mury miejskie. Wiedzieli o nim w ogóle nieliczni, jednak rezolutna dziewczyna nie raz słyszała rozmowy ojca, który o nim opowiadał i dokładnie wiedziała, w którym miejscu znajduje się do niego wejście. No i to właśnie nim zakochani postanowili zbiec ku wspólnej przyszłości, gdy zapadła ciemna noc, spotkali się na rynku, starając się nie hałasować zbytnio, udali się właśnie do tego tunelu. Na ich nieszczęście dwie przemykające w mroku postaci zwróciły uwagę strażnika miejskiego, który rozpoznawszy w jednej z nich właśnie tą córkę bogatego mieszczanina, pomyślał, że trzeba by jakoś temat zaalarmować. Nie omieszkał go natychmiast o tym fakcie poinformować, czyli ojca <clears throat> tej dziewczyny, i przy okazji też obudził go ze snu. Oczywiście, jeśli ten bogacz usłyszał wieść o swojej córce, no to krew w nim się zagotowała. No i potężny blat dębowego biurka trzeszczał uderzany co rusz pięściami, gdy ten odprawiał siepaczy. On krzyczał dorwać ich, on krzyczał do swoich ochroniarzy w ten sposób. Ją przyprowadzić oczywiście do mnie, a z nim róbcie co uważacie w ogóle za słuszne, byle w ogóle nie uszli za daleko. No i ciemny, zatęchły tunel wypełnił się tu potem potężnych buciorów tej właśnie ekipy pościgowej, które wydawał się zbliżać do uciekinierów w zastraszającym tempie. Kochankowie starali się przyspieszyć kroku, jednak nieprzywykła do tak morderczego wysiłku dziewczyna coraz upadała na kamienną posadzkę, kalecząc swoje delikatne ciało. Marzenie w ogóle o wspólnym życiu zostało w jednym momencie zdmuchnięte z taką łatwością, niczym zdmuchnąć można delikatny płomień świecy, który oświecał właśnie ich drogę. No i ta cała nadzieja przepadła. Dziewczyna spojrzała w oczy swojego ukochanego, chciała zobaczyć je po raz ostatni, bo bowiem wiedziała, że to, co za moment uczyni, zamknie jej oczy w ogóle na wieki. I wtedy mu powiedziała takie słowa: nie chcę bez ciebie żyć. Ona to w ogóle wyszeptała czule i chwyciła oburącz sztylet przytwierdzający do pasa chłopaka, po czym wbiła go sobie w serce. Nim bezwładne ciało niewiasty osunęło się po ścianie tego właśnie tunelu, ten uczynił to samo, pozbawiając się życia, które i tak straciło na znaczeniu po śmierci swojej ukochanej. Pochowano ich w ogóle we wspólnej mogile, tam gdzie ich znaleziono, bo przecież oczywiście samobójcy nie mogli być pochowani na uświęconej ziemi. Natomiast cały ten korytarz zamurowano w Chełmnie. Wiele lat później próbowano wielokrotnie otworzyć ten tunel, w którym kochankowie dokończyli żywota, jednak ci śmiałkowie, którzy się na to w ogóle odważyli, na skutek dziwnych zjawisk tracili w mig cały zapał, no i jakoś gdzieś tam uciekali w popłochu. Mówi się, że to młodzi kochankowie strzegą miejsca swojego pochówku razem, tak jak zawsze o tym tak naprawdę marzyli.